Ta dieta wywróciła życie moje do góry nogami, bo nagle się okazało, że ja nie jestem głodna, nie muszę podjadać, nie mam ochoty na cukier, nie mam ochoty na napoje gazowane, za to uwielbiam pić wodę i uwielbiam tą dietę. Nazywam się Weronika i przed przystąpieniem do e, programu Michała Bieńko zrobiłam duże poszukiwania trenera personalnego, który dałby mi bardzo szeroki zakres usług. Dobra dieta, która będzie do mnie dopasowana, trener, który mi rozpisze treningi takie dla mnie i które będą fajne i które będą działały na to, co ja chcę, który będzie miał czas dla mnie, żeby ze mną porozmawiać i gdzie ten kontakt będzie bardzo dobry. Psychodietetyka. Ten temat diety był dla mnie bardzo ważny, bo wcześniej miałam napady głodu, miałam w ogóle kompletnie inną dietę, bez takiej ilości tłuszczu, bez takiej ilości białka, opartą na zdrowych węglowodanach i warzywach, ale to nie było to. Nie dosypiam w ciągu dnia, mam mnóstwo energii i to moje dzieci mówią. Mam syna, który ma A D H D i ja mu wreszcie dotrzymuję kroku, co jest niesamowite. I druga rzecz, którą chciałam powiedzieć, że zaprosiłam do tego programu mojego męża, który różne ma przygody z programami takimi treningowymi. Mój mąż w trzy miesiące schudł dziesięć kilo i jest zachwycony. Prowadziłam koleżankę i jej męża i oni razem schudli chyba z piętnaście kilo i to też w trzy miesiące. I mam jeszcze jedną koleżankę, która buduje sylwetkę ze mną i jest w programie dłużej. I ja nie polecam byle czego. A ten program jest naprawdę całościowo podchodzi i ustawia człowieka w głowie do tego, że jest silny, że myśli, że da radę, że poprawia mu się jego samopoczucie i kontakt z innymi ludźmi, bo to jest nie tylko, tu nie chodzi tylko o ciało, tu nie chodzi tylko o te mięśnie, o sylwetkę, o talię. Tu chodzi o to, jak potem wychodzimy do ludzi, jak z nimi rozmawiamy, jaką mamy pewność siebie i, i to wszystko idzie w parze, nie tylko te ćwiczenia. Więc to, to nie tylko ciało, to, to nie tylko odchudzanie, to, to jest po prostu to, co mamy tutaj i, i ja jestem, i nikt mi nie płaci za tą reklamę, ja po prostu tak się czuję i jestem bardzo zadowolona z tego, że jestem tutaj, że jestem tutaj. Dziękuję bardzo.